Kurczę, co tu się dzisiaj dzieje? Masakra. Cztery, czwarty zarzut, dwie brzany, jedno niewcięte branie, jazda bez trzymanki. To jest taka <laughs> kolejna środa z mocnym otwarciem. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo na razie to powiem wam, że zaczyna się drugi dzień konia. <laughs> Naprawdę fajne ryby, one są już tak nażarte i dalej są głodne. O kurczę, mam branie. O ho, ho. W piątym rzucie trzecia brzana? Karol, widziałeś to? Na tamtej wędce? Karol, holuj. <laughs> O kurde. To nie jest... <laughs> O kurde. <laughs> Co tu się dzieje, panowie? Brzany odpaliły, mamy dwucyfrowy wynik, mamy naprawdę fajną frajdę, mimo tego, że listopad. Sorry za ten sprint do wędek, ale brzana zabierała nam kija.